Sprawą nieubłaganego czasu odmierzy ostatnie chwile naszego pobytu w tej szkole, odmierzając tym samym koniec jednego z etapów naszego życia.
Ale ważne są również dni, których jeszcze nie znamy.
Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Pewien znany ktoś, kto miał dom i sad, zgubił nagle sens i w złe kręgi wpadł. Choć majątek prysł, on nie stoczył się. Wytłumaczyć umiał sobie wtedy właśnie, że ważne
Gimnazjum Publicznego numer dwa imienia Henryka Sienkiewicza. Po raz kolejny wspólnie świętujemy polsko-niemieckie zakończenie roku szkolnego. Jestem dumna, że to właśnie my tworzymy szkołę, w której pielęgnuje się własne wartości, ale również uczy szacunku dla kultury innych narodów. Szkołę, w której edukacja ma wymiar europejski. Drodzy absolwenci, spędziliście w murach naszego gimnazjum trzy lata. Był to dla Was czas wytężonej nauki, pracy.
To tutaj nawiązywaliście nowe przyjaźnie i znajomości. Dziękuję Wam za Wasze zaangażowanie, za dobre pomysły, twórcze działania w wielu aspektach życia szkoły. Dziękuję za zaangażowanie naukowe, artystyczne i sportowe. Gratuluję bardzo serdecznie wszystkim uczniom dotarcia do upragnionej mety. Otrzymacie zasłużoną nagrodę w postaci świadectwa. Mam nadzieję, że chwile spędzone w naszym gimnazjum pozostaną na zawsze w Waszej pamięci. Wasi nauczyciele, wychowawcy przez ten czas nauki w gimnazjum odkrywali w Was talenty, motywowali Was do działania, do ciężkiej pracy. Wszystko po to, aby jak najlepiej przystosować Was do wyzwań otaczającego świata. Wspólnie tworzyliśmy szkołę przyjazną i otwartą. Drodzy uczniowie, dzisiaj pożegnacie się swoimi rówieśnikami, wychowawcami i nauczycielami. Ale my nie mówimy żegnajcie, mówimy do widzenia, ponieważ mury naszego gimnazjum będą dla Was zawsze otwarte. Od września rozpoczynacie kolejny etap w długiej drodze kształcenia. Życzę Wam, aby była ona dla Was bezpieczna i doprowadziła Was do upragnionego.
Kieruję do nauczycielek i nauczycieli oraz do pani dyrektor. Będziemy dalej kontynuować naszą wspólną drogę i także w następnych latach w różnorodny sposób współpracować.
Mit dem Zitat Ihres Namen, Namenspatrons möchte ich allen Absolventen meine herzlichen Glückwünsche zum erfolgreichen Schulabschluss aussprechen. Ich wünsche Ihnen, dass Sie an diese Erfolge anknüpfen können und den besten Weg in Ihre Zukunft finden.
Cytatem waszego patrona Henryka Sienkiewicza chciałbym złożyć wszystkim absolwentom serdeczne życzenia z okazji pomyślnego ukończenia szkoły. Życzę Wam, abyście mogli dobrze wykorzystać swoje osiągnięcia oraz abyście znaleźli lepszą drogę.
By los nie był srogi, byśmy do celu dotarli cali.
Tradycją naszego gimnazjum jest przyznanie zaszczytnego tytułu Primus Inter Pares.
Czyli pierwszy wśród równych sobie.
Proszę panią dyrektor o zabranie głosu.
Jest mi niezmiernie miło przedstawić, proszę Państwa, tegorocznego prymusa. Uchwałą Rady Pedagogicznej prymusem naszego gimnazjum została Martyna Rojczyk z klasy trzeciej A. Brawo! Zapraszam Martynę wraz z rodzicami. I nadmienię tylko, że Martyna miała najwyższą średnią w szkole pięć czterdzieści cztery. Gratulacje i brawo.
Przedmiotowego języka niemieckiego organizowanego przez kuratora oświaty. Marek Baraniecki, trzecia A, laureat konkursu przedmiotowego z języka angielskiego organizowanego przez kuratora oświaty. Oskar Mazur, trzecia C, wyróżnienie w międzynarodowym konkursie matematycznym Hamburg. Aleksandra Rąbel, trzecia C, pierwsze miejsce w szkolnym konkursie języka polskiego oraz wysoki wynik w etapie rejonowym konkursu organizowanego przez kuratora oświaty. Piotr Maliszewski, trzecia A, mistrz pięknego czytania, drugie miejsce w międzyszkolnym konkursie. Za pierwsze miejsce drużynowo w ogólnopolskim konkursie bezpieczeństwa ruchu drogowego zapraszam Martynę Rojczyk, trzecia A i Paulinę Kaczorowską, trzecia A. Brawa! Jeszcze raz gratulujemy. Brawa głośne dla. Jeszcze raz brawa. Dziękuję bardzo wszystkim serdecznie. Gratulujemy jeszcze raz wszystkim. Ja Wam i Pani dyrektor i wszyscy grono pedagogiczne. Gratuluję Wam wszystkim za mniejsze i większe udziały. Dziękuję bardzo.
Trzeciej A. Marek Baraniecki, zapraszam. Wiktoria Brodnicka, Adam Chudzyński, Konrad Ćwiartka, Filip Fułek, Klaudia Grzegorzek, Daniel Jabłoński, Paulina Kaczorowska, Katarzyna Kaleta, Natalia Kamińska,
Kamil Kiraga, Amanda Kochman, Kacper Kowalewski, Patrycja Lisowska, Aleksander Malik, Piotr Maliszewski, Michał Melzacki, Paulina Podgórska, Aleksander Radomski, Martyna Rojczyk, Michał Skalski, Daria Skóra, Bartosz Skórka, Alicja Soroko, Szymon Szafrański, Justyna Szwajda, Piotr Wąsowicz i Magdalena Wereszczyńska. Przed Państwem stoją utalentowani muzycy, wspaniali mówcy, sportowcy, artyści, którzy udzielali się we wszelkich konkursach przedmiotowych, uroczystościach szkolnych, zawodach sportowych, reprezentując naszą szkołę. To są już ostatnie nasze wspólnie spędzone minuty. Ukończyliście gimnazjum i zaczynacie nowy etap. Życzę Wam, abyście przez życie szli dumnie, pewnym krokiem, z uśmiechem na twarzy, kierowali się nie tylko rozumem, ale i uczuciami. Nie zapominali o życzliwości, wrażliwości i wzajemnym szacunku. Bo jak powiedział list do małego księcia w chwili rozstania, dobrze widzi się tylko sercem, najważniejsze jest niewidoczne dla oczu.
Przygód. Abyście odkryli w sobie siłę woli, zdolność odnajdywania radości z drobnych rzeczy, odwagę, by mieć własne zdanie, a przede wszystkim życzliwość i dobre serce wobec innych.
Poczujesz siłę, by osiągnąć to, czego pragniesz. Życzę Wam spełnienia marzeń, obrania właściwej drogi w życiu i dojścia do zamierzonego celu. Jesteście młodzi. Korzystajcie z tego jak najlepiej i jak najwięcej, ale nie zapominajcie o niebezpieczeństwach, jakie na Was czyhają. Nigdy nie traćcie nadziei ani wiary we własne siły, ani w możliwości drugiego człowieka. Pamiętajcie, że oprócz nabytej wiedzy o wartości człowieka decyduje to, co ma w sercu. Miejcie więc szacunek dla każdej napotkanej osoby, bo to jest jedna z najważniejszych rzeczy, jakich trzeba się nauczyć.
Szybko stanie się jutrem, a jutro szybko stanie się wiecznością. Życzę Wam, żebyście dokonywali właściwych wyborów, żyli najlepiej jak potraficie i wykorzystywali każdą chwilę. Dziękuję bardzo.
Że ludzie uczą się w dwudziestu pięciu procentach od mistrza, w dwudziestu pięciu procentach słuchają samych siebie, w dwudziestu pięciu procentach od przyjaciół, a w dwudziestu pięciu procentach uczy ich czas. Mistrzom, nauczycielom dziękujemy za cierpliwość i wytrwałość w przekazywaniu wiedzy naszym pociechom. Jest ona dobrem, którego nikt nie jest w stanie ich pozbawić. Wychowawcom dziękujemy za tworzenie dobrej atmosfery w szkole, za kształtowanie charakteru naszych dzieci i bezustanne dbanie.
Gdzieś nieznane lądy, które szczęście twe odmienią. Chyba dobrze wiesz już, jaką z dróg wśród fali białej piany statek twój popłynie. A jeśli tak, spotkamy się na jakiejś łajbie, którą szczęście swe odkryjesz.